I dzisiaj chciałem nagrać taki film w oczekiwaniu na żniwa. Ale nie takie żniwa w sensie, że o, on jeszcze nie ma żniw, czy coś w tym stylu, tylko znaczy, że we wiosce ogólnie, czy tam coś w tym stylu, tylko że na swoje żniwa, kiedy będą mojego wuja żniwa właściwie. Bo jestem akurat koło jego pola. I dzisiaj tak trzy kombajny naliczyłem. Tam jeden taki John Deere jest. Nie wiem, czy będzie widać. Tam jest Tucano. No i jeszcze jeden tam jeździł, ale już się zmył stamtąd, bo tam gdzieś kosił. Ale już nie ma. No i chciałem tak powiedzieć, że jakbym miał żniwa, to chciałbym się was zapytać, czy woliliście by bardziej vloga, czy takie filmy jak robię teraz, czyli takie pocinane, inne takie, że jakieś ujęcia robię i muzykę do tego, czy jak, piszcie tam w komentarzach. No i tyle to chyba. Jeszcze możemy się przejechać komarem. I tyle. Trzybiegowy. W dwusuwie oczywiście. Trzeba olej dolewać, bo rozrządu nie ma. Ale fajny jest. Bak chcę wymienić, bo do kolorów w ogóle nie pasuje. No taki ładny, wypiaskowany za 100 zł, szary. To się pomaluje na kolor oryginału i będzie ładnie. Będzie cały zielony. Licznik coś nie działa. Ale to przez to, że jest masa odłączona i nie można go normalnie gasić z tego. Nie wiem, czy to będzie widać tego dynksa. Tylko trzeba normalnie gasić z biegu. Bo inaczej, no nie, w sumie da się go udusić, zakrywając szmatką albo palcem filtr powietrza, albo na kable tutaj. Ale teraz aktualnie jest schowany kabel, żeby nie przeszkadzał, żeby czasem się nie wyłączał w trakcie jazdy, jakby po dziurach jechał. No i tutaj było trochę pokoszone. Ale chyba się okazało, że jest jeszcze wilgotny, to przyjadą pewnie później. Ale nie mam pojęcia. O, tam jest ten John Deere. Staniemy sobie tam i pewnie się z wami tutaj pożegnam.
Coś sprzęgło hałasuje. Dobra, zgaśnie. Okej. Tam jest ten John Deere'ek. Okej. No i to było tyle. Piszcie w komentarzach, jakie chcecie ode mnie filmy. Czy to mają być takie, jak do tej pory robiłem, czy to mają być jakieś vlogi. Wszystko zależy od was. A pól trochę jest do koszenia, bo bodajże jest jedno, dwa, trzy. No trzy pola, czwarte to rzepaku. No to tak 4 dni żniw będą. Później jeszcze będzie oranie i tak dalej. O, widać mnie w kamerze. Dobra, nieważne. No i piszcie tam. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się. Siema.